Witam wszystkich. Jakie warstwy ubrań noszę zimą? Jak wiadomo, najlepiej ubierać się na cebulkę. Mamy tutaj wiele możliwości. Możliwość zmiany jednej warstwy na drugą, zdjęcie jednej, zdjęcie drugiej. W zależności gdzie jesteśmy, możemy się rozpiąć lub po prostu zdjąć. W zależności po jakim terenie chodzimy, czy po płaskim, czy pod górę, czy tylko stoimy na postoju. Zawsze mamy wielką możliwość, czyli tak zwane ubieranie się na cebulkę. W moim przypadku większość w tym, co ja pokażę za chwileczkę, nosiłem pod koniec jesieni, początek zimy i zapewne do końca zimy tak ubrany będę chodził, chociaż nie zawsze. Więc co mam w tej chwili na sobie? Chińska koszulka termoaktywna, prawie że. Koszulka szybko schnąca, schnie oczywiście szybko tylko w odpowiednich warunkach, więc nie zawsze, więc to jest jako pierwsza warstwa. Jest to coś podobnego do wojskowej koszulki termoaktywnej brytyjskiej, ale nie jest to identycznie to samo, ale sprawdza się jak najbardziej w porządku. Druga warstwa to kurtka puchowa od Helikona z wypełnieniem oczywiście syntetycznym. Bardzo dobrze działa. Działa nawet jak jest mokra, nawet nie czujemy, że mokro mamy pod spodem, a kurtka grzeje nas jak najbardziej w porządku. Bardzo jestem zadowolony z tej kurtki. Działa nawet przy minus trzech stopniach, bo udało mi się w takiej, przy takiej temperaturze to używać, ale oczywiście z dodatkową warstwą. Tak sama luzem, bez niczego, to powiedzmy do plus siedmiu stopni jest w porządku. Później już trzeba coś ubrać, bo będzie chłodniej, zwłaszcza jeśli jest mocny wiatr. Kurtka była bardzo droga, długo się zastanawiałem nad kupnem, jak była cena trzysta pięćdziesiąt złotych, później przecenili na sto osiemdziesiąt, była dostępna wyłącznie w takim kamuflażu, jaki mam. No i nie żałuję tego zakupu, bo jest to naprawdę bardzo dobry zakup. Oczywiście jak dla mnie nadal to jest dosyć droga kurtka, ale sprawdza się znakomicie, więc nie żałuję wydanych pieniędzy na nią. Kolejną warstwą chińska cienka kurtka, syntetyczna, jako uzupełnienie poprzedniej warstwy. Chroni częściowo przed wiatrem, raczej małym, częściowo przed małym też deszczem.
Więc y, można już wtedy w takim y, zestawieniu przy nawet minus trzech chodzić i jest w porządku, prawie że. Jak jest troszeczkę wyżej, to jest lepiej. No jakby rzeczywiście mocno wiało albo temperatura spadła jeszcze bardziej, no to bym musiał ubrać nieco inną wierzchnią kurtkę, czyli tą troszeczkę grubszą, taką, którą, którą już wcześniej pokazywałem. A w takim zestawieniu w tych trzech warstwach jest w tej chwili w porządku. Maksymalnie do minus trzech chodziłem, było ok. Jak będzie dalej z zimą, to zobaczymy. Powyżej, jak jest tego powyżej zera, to jest powiedzmy idealnie w takiej konfiguracji. No i mamy tutaj możliwość w zależności, czy jedziemy rowerem, czy podchodzimy pod górkę, czy po prostu jest nam zbyt gorąco. Mamy możliwość albo rozpięcia się jednej, jak i drugiej warstwy. Mamy tutaj wtedy wentylację, albo po prostu ściągnięcia całkowicie na przykład tej jednej, albo zamienienia tej na tą, chociaż akurat to się nie sprawdzi przy niskich temperaturach, no ale rozpiąć się jak najbardziej można. Niestety wadą tej jednej kurtki, jak i drugiej jest, że nie ma tutaj wentylacji pod spodem. Ta chociaż nie ma y, takiego zameczka do rozpięcia, ma tam dodatkowo coś jako wentylację, ale ta wentylacja raczej kiepsko działa. Taka z zameczkiem odpinana by była zdecydowanie lepsza, no ale powiedzmy taka to jest kurtka. Ale pod całkiem innym względem ciepłoty tej kurtki, która ona daje, jest w porządku. Wszelkie dodatkowe linki, jak to zwykle u mnie bywa, będą podane pod spodem w opisie. No do tej kurtki, do koszulki, no bo ta druga warstwa to już kurtka była recenzowana, więc jest zrobiony film, a na te powiedzmy dwie trzeba troszeczkę poczekać. Jak w odpowiednim czasie będą, to wtedy będą linki podane. No i to chodzi, jeśli chodzi o tą część górną, to w ten sposób chodzę ubrany. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.